Cześć, siemaneczko widzowie, na dzisiejszym odcinku oczywiście nagrywam to dzień wcześniej, jak sami widzicie, o której godzinie nagrywamy film z otwierania skrzynek na symulatorze do C S G O. No to co widzowie, wybieramy jakąś skrzyneczkę, przyciszę to, aby bo lepiej mnie słychać, może tą. I otwieramy. O, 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 widzowie, kasa prawie dropła. Na samym starcie, ta. Oczywiście <laughs> ja w to gram od dawna. I mam tyle kosek. Dokładnie, już wam to mówię, ile przedziałów kos mam. czterdzieści cztery i trzy przedziału. Jednego dla Dragon Lora. No i inne takie skinki. Niektóre nubskie, niektóre nie. Rękawic mam mnóstwo. Takiego skinka mam. Takiego, takiego. Ale ja się cieszę z tej A W P Dragon Lore. Może pójdę zaraz na upgrade. Lepsze te kosy słabe daję. Bo u mnie najlepsza jest ta. Za trzydzieści pięć tysięcy. Dobra, to otwieramy dalej skrzynki. Dajemy słabe rzeczy. Dobra, no to idę tu. No nic. Idziemy do kasyna, widzowie. Dragon Lore dajemy. Akceptuj. Easy peasy. Dajemy. Na easy peasy to gramy.
Jeśli ja to wygram, to ty zostaw łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale i udostępniasz ten film do znajomego. A jeśli nie, to na pocieszenie też zostaw łapkę w górę i suba na kanale. Moim. Oczywiście. No niestety, tracimy A W P Dragon Lore. No, musisz zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale na pocieszenie. Czekajcie. Okej, nie chcę żadnej strony ani gier innych reklamować. Więc kto będzie miał lepsze rzeczy? To jest pytanie, ja czy gościu. Jakiś. Live'y będą, widzowie, też na kanale, od razu mówię. Robię co jakiś czas live'y. Mam czas. Przydałoby się to kosa. No to jak ja to wygram, to zostaw łapkę w górę, suba na kanale i udostępniasz ten film. Dzisiaj jeszcze na tym nie grałem. Fajna koska. Mam podobną i idę ją ulepszyć. Czy siądzie? To jest pytanie. Siadła. Dobra, ryzykuję. Daję razy dziesięć. Może nie siąść to, więc no, tak jak mówiłem. Dobra, próbuję razy pięć widzowie. Jak będzie pod tym filmem dziesięć łapek w górę, robię następny film z tej gry. Dobra, próbujemy dalej lepsze kosy uzyskać. Teraz siadło. Karambity najlepsze u mnie są. Dobra, robię składany nóż, może wyjdzie. Nie siadł.
O ho ho, no to za to się należy sub i łapka w górę. dziesięć subów, łapek w górę, dziesięć nowych subów i robię z tego kolejny odcinek na kanale. Szybkie cięcie. Ok, widzowie, już wróciłem. Nie chciałem reklamować tych gier. Dlatego zrobiłem cięcie. Jest tu coś do ulepszenia. Można tam. Fajny pistolecik. No w sumie teraz siadło. Wiem, czemu mi siada. Bo zostawię suba. No to słabe, ale czerwony item. Wiem czemu. Teraz możesz w każdej chwili dropnąć kosa. Zostań do końca tego odcinka. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu. Dotrwałem i napisz tą minutę w komentarzu. To co, ja robię cięcie, jak coś fajnego wypadnie, no to wam pokażę. No nic, widzowie, siedzę i otwieram te skrzynki już co najmniej z pół godziny i nic nie dropi. No to zmieniam. Tu są największe szanse na Dragon Lora. A więc próbujemy Dragon Lora dropnąć, widzowie. Hu hu hu. Co to nam się, widzowie, dropło? Dobra broń. Droga, ale to jeszcze nie Dragon Lore. Wiem czemu, bo zostawiłeś suba i łapkę w górę. Dlatego dzisiaj taki dobry odcinek. Wiem, że się powtarzam, nie wiem sam czemu. To co, widzowie, no to widzimy się, jak coś mi dobrego dropnie. Okej, już wróciłem po pięciominutowym y, cięciu. Y, otwierałem skrzynki przez pięć minut, nic nie dropiło, ale w końcu y, to Uzi dropło. To ta sama skrzynia cały czas. Może zmienię sobie. Może przyniesie ta farta. Nieraz dropiłem tu dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć y, wynosiła y, kosztu. To co? To próbujemy. Hmm.
Dobra widzowie, no to sprawdzimy, czy mogę sobie kupić jakąś kostkę lub Dragon Lorka. Nie, nie mogę dla Dragon Lora. Mm. Tego też nie mogę. To tyle co to nie kupuję. Kosy. Może jakiegoś tego noża. Mm, nie. Może jakiegoś tego nie. Tu jest jakiś drogi. A nie będzie ten. Lecimy zobaczyć za ile. Drogi. W sumie maksimum. <laughs> Nie no. Tak stówę obstawiam czerwone. No i patrzcie widzowie, jaki fart. Teraz zrobiłem sto. No to co? Mm. Może ulepszę sobie to. A, dobra. To lecimy tym śledziem widzowie. Robię cięcie szybkie. Widzimy się jak wygram lub przegram. Zobaczymy, czy mi się uda wygrać. No i widzowie, wygraliśmy. Hmm. Nie ma tylko pokonanego, szybkie cięcie, bo mi się reklama włączyła. Okej, już. Następny raz będę wyłączał, wyłączał internet, żeby mi się wyświetlał. O, w sumie fajne kosy mi trafiły. Muszę przeczytać. Nie mam przyzwyczajenia. O, jest. Już się widzowie straciłem wszystko w C S-ie. Miałem ponad sto tysięcy godzin rozegrałem, raczej no sto tysięcy godzin rozegranych grałem tyle. No i nic. Straciłem to konto. Muszę wziąć teraz dobre bronie. No nic. Dobrego chyba teraz nie dropnie.
Muszę jeszcze miniaturkę zrobić na dzisiaj, w sensie yy, na dzisiejszy odcinek, co wleci. Yy, w sensie ja to robię dzień wcześniej, a wy to oglądacie dzień później, bo ja to nagrywam, a więc wtedy wam pokażę statystyki pewne. Dobra, zrobię szybkie cięcie. Okej, widzowie, no to <clears throat> ten film nagrywam już trzeci dzień i różna godzina. Okej, patrzcie. Widzowie bez subskrypcji osiemdziesiąt siedem procent i z pięćdziesiąt dwa procent przecinek cztery. To coś tu nie halo. Ja wam nagrywam filmy za darmo, a wy takie coś. Patrzcie. Już bym miał sześćdziesiąt ten. I patrzcie. czternastego marca to rzuciłem. Patrzcie. Subskrypcja zero w górę. Mogę tak sprawdzać pod jakim filmem kto zostawił suba. Ile nowych subów. Na przykład mm, przykładowo dam live'a jakiegoś. Na przykład Robloxa prywatnego już. Subskrypcję na live. Dostałem parę subów. Jednego. Poza zero. Tu to samo. Zero w statystykach. No wszędzie to samo. No nie wszędzie, tam pod paroma filmami są jakieś suby. To co, ja kończę ten film. Trzymajcie się, cześć.